Siema, Koźmin Wielkopolski. Przed nami 33. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który będzie kolejnym krokiem w walce o bezpieczeństwo i zdrowie dzieci w Polsce. 26 stycznia bądźcie razem z nami, bo będziemy grali dla onkologii i hematologii dziecięcej. Zebrane środki umożliwią nam zakupienie najnowszego, specjalistycznego sprzętu dla, uwaga, 18 oddziałów dziecięcych, 17 hospicjów, 5 ośrodków neurochirurgii onkologicznej, 4 ośrodków chirurgii onkologicznej oraz 4 zakładów patomorfologii. Wielkie dzięki za wasze zaangażowanie i serca otwarte na czynienie dobra. Razem gramy na zdrowie. Finałowe granie w Koźminie Wielkopolskim rozpoczęcie już na tydzień przed finałem turniejem piłkarskim i akcją krwiodawstwa. Na sobotę 25 stycznia wasz sztab zaplanował warsztaty malarskie, strzelanie do tarczy, koncerty, stand-up i licytacje. W dzień finału 26 stycznia nie będzie nudy. Będzie rajd samochodowy, bieg po liście z cukrzycą, wyjątkowe występy, licytacje, w tym licytacja Złotego Serduszka i licytacja Złotej Karty i wiele więcej. Będzie się działo. Zachęcam do udziału w wydarzeniach i gorąco pozdrawiam sztab, waszych wolontariuszy i wszystkich mieszkańców Koźmina Wielkopolskiego. Cześć, siema!